Jak szybko znajdę miejscówę w Indiach bez śmieci? Ja jeszcze nie wiem, ale dzisiaj się o tym przekonamy. Nie przedłużajmy, lecimy od zachodu. Czy tutaj są śmieci? Są, szukamy dalej. Południe. Południe, czy tu są śmieci? Tak, tak, oczywiście, że są. Polećmy pod Bangladesz, gdzieś tutaj na wschód Indii. No, tu jest już dużo lepiej, no nie, ale nie, no, walają się dalej jakieś plasticzki, ale czyściej na pewno. Okej, gdzieś obok Nowego Delhi. No okej, tutaj musiałem lekko wytężyć wzrok, ale oczywiście było ich dużo. O, pójdźmy pod Nanded. O Boże, <laughs> po tym to ja jestem dead, co ja tutaj zobaczyłem. Lecimy dalej. Spoko, przy Jaipurze. O, tu dużo zasłonięte, żebyśmy nie widzieli, ale nie, no w oddali jest ich masa. Spoko. Przy Nagpurze chyba nie byliśmy. O, tutaj to na pewno nie byliśmy. No, ale śmieci są. Tak, o, tu jeszcze więcej. Przy Nandedzie byliśmy, no to... O, przy Bombaju, duże miasto. No, duże miasto, dużo śmieci, tak jak widać. Właśnie, ten challenge nie jest taki oczywisty do zakończenia. No właśnie, no bo jak będziemy tak sobie losowo strzelać, to wydaje mi się, że to w ogóle będzie nie do zakończenia. A gdzie według mnie może być tych śmieci mniej? No jeśli już ma być ich mniej gdziekolwiek, to strzelałbym na te wszystkie takie zielone okolice, nie? Tu, czy tu jest tak zieleńszo? No tutaj, a, bo tu są jakieś te national parki, spróbujmy. <laughs> No nic, no a tu miało być czyściej, no nie? Tylko przypominam. Spoko. O, fajna nazwa, Wisiakhapatnam? Czy w Wisiaku będą śmieci? O, i to dużo. No tak, szukamy dalej. No właśnie, żeby też nie wiadomo jak długo po tych Indiach nie latać, fajnie byłoby zakończyć ten challenge. <laughs> Tutaj tego nie zakończymy. Już myślałem, że będzie lepiej. Przy granicy z Nepalem może być tych śmieci dużo mniej. Zobaczmy, czy się nie mylę. No myliłem się. Myliłem się. Szukamy dalej. Ale i tak zostałbym jeszcze tutaj. Okej, no tutaj są. Bo sam Nepal zdaje się powinien być czystszy. No ale Indie jeszcze nie są. Boże, w tych rzekach to jest w ogóle jakaś katastrofa, nie? Może tutaj? Czy to są śmieci? Nie, no tego jeszcze im nie zaliczajmy. To jest w ogóle już dużo ładniej. Mamy to? Czy mi się wydaje? No nie, tu są jakieś puszki, ale byliśmy już mega blisko. Tam w Bangladesz to nie wchodźmy, podejrzewam, że lepiej nie będzie. Może tutaj?
No nie, tu się coś wala po ulicy. Szukamy dalej. Tutaj... Czyżby w końcu? Ogólnie jest ten indyjski shitcam. Czasami nie wiadomo, co jest śmieciem, a co jest nie śmieciem. Ale tutaj chyba mamy challenge. Jakbym się mylił, to mi napiszcie w komentarzu, ale ja tutaj no nie widzę śmieci, takich typowo walających się na ulicy, nie? No, także w sumie szybko poszło, ale wiadomo, że moglibyśmy to przedłużać, nie? Nie musiałbym wtedy na siłę szukać, tylko klikać gdzieś tu, tu i tam. No właśnie, i takie widoki by były. Spoko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to komencik, like, sub. Siemano.